Siemaneczko, w kolejnym filmie. Dzisiaj taki krótszy filmik będzie. Otóż mam kolejną awarię. Nie działa mi ogrzewanie. Leci cały czas chłodnym powietrzem. Dotąd, do nagrzewnicy przewody są tylko ciepłe. Jeden ten, co wchodzi, to jest cieplejszy, a ten, co wychodzi, to już jest zimny. A dalej są normalnie ciepłe. Więc żeby nie rozbierać i nie wymieniać nagrzewnicy, spróbuję jeszcze przepłukać ten układ. Kupiłem coś takiego. Zobaczymy, czy to coś zda, czy to coś pomoże. Bo nie widzi mi się wymieniać nagrzewnicy. Zwłaszcza teraz, jak są mrozy. Także wlewam to i zobaczymy. Pojeżdżę trochę na tym. Chodzi, silnik ma na tym 25 minut, więc zobaczymy, co to będzie. Lejemy to do zbiorniczka. Tu jest 300 ml i to ponoć starcza na 10 litrów płynu. Także tu do samochodu wchodzi 4 litry. Także na razie zaleję tego połowę i zobaczymy, co będzie. Dobra, tyle będzie. Odpalam samochód i niech chodzi 20 minut. I silnik chodził już około 40 minut. W międzyczasie jeszcze parę kilometrów zrobiłem. Z początku, jak patrzyłem, to się mocno pieniło, a teraz już się unormowało wszystko. Tu są węże gorące teraz. Niby w samochodzie już ciepło było. Może gdzieś tam trochę już odetkało. Ale zobaczymy na razie. Czekam, aż to ostygnie i spuszczę ten płyn. Zobaczymy, co to wypłukało. Czy cokolwiek wypłukało. Ale na razie musi ostygnąć, bo jeszcze jest gorący. Także jak to ostygnie, spuszczę i zobaczymy, co tam będzie. No i płyn spuściłem, ale za wiele to tu nic nie widać. Trochę spienione to jest. Niby jest trochę brudny. Trochę kolor zmienił, ale czy ile tam syfu było? To nie wiem, coś tam pływa. Zaraz ja to przeleję do butelki, zobaczę, ile na dnie tutaj zostało tego syfu. Tak to wygląda po pierwszym płukaniu. Kupa piachu. Tu jakiś farflot w ogóle.
Farba z silnika. A to podejrzewam, że jest proszek do uszczelniania chłodnic. Bo kiedyś wsypywałem ze dwa razy. To teraz to wypłukało. Jest tego syfu. Więc środek na pewno coś tam działa. Także zalewam drugą połowę tej płukanki. Ale zaleję jeszcze coś takiego. Ocet. Dwie butelki. A resztę doleję z płynem, co spuściłem. On się troszeczkę ustał, więc zaleję resztę tym i doleję octu. Zaleję płukankę i jeszcze się przyjadę na tym 40 minut. Także zalewam to. Zalewam drugą miksturę. Zobaczymy, czy drugi raz co się wypłucze. Wlewam dwie butelki, a ile płynu będzie brakować, to resztę dolewam tamtym. I zobaczymy. Na pewno coś działa. Jakim jeździłem, to ciepło leciało z nawiewu, więc coś tam może i odetkało. Zalewam drugą. Tu wchodzi 4 litry, 4,5 chyba. Więc jeszcze 2 litry doleję płynu i przejeżdżam parę kilometrów znowu, utrzymując obroty tak powyżej 2000, żeby większe krążenie było cieczy. I zobaczymy, co to będzie. Jeszcze doleję płynu. Leję jeszcze resztę płukanki, tam połowa została. Dobra. Leję płyn i w trasę. Z tego, co zauważyłem, to w początku strasznie się pieni. Później już jak ten nadmiar piany wypłynie, to przestaje. Już wszystko wtedy normalnie jest. No i zobaczcie, jak cyka po naprawie gazu. Elegancko, równiutko. Luks robota. Dobra, jadę. Już kawałek jadę. Ogrzewanie dmucha zimnym. Tu już temperatura zacna. Idę zobaczyć, co się dzieje tam pod maską. Jedyne, co zauważyłem, to śmierdzi octem. No i gotuje się.
Ale za dużo wlałem. Termostat się nie otworzył. Zaraz mi wyrwie tutaj węża. Będzie ekstremalne płukanie. Termostat nie puścił wody. Nie smakuje ocet jemu. Wąż niby ciepły, ale jeszcze słabo. Wyssało całe. A mam kawałek do domu. Dobrze, jest niska temperatura, to jeszcze może dam radę dojechać. Wygotował się ocet. <laughs> O, nie ma nic. Ale daje. Zakończenie testu płukanki wygląda tak. Tyle wypłukało piachu. Niby ogrzewanie działa, ale zobaczymy jeszcze później, jak to będzie funkcjonować. Jakieś okruchy, nie wiem, trawa, nie trawa, piach, okupa i tyle wszystkiego. Zbiorniczek na pewno czystszy niż był. Ale jak to się sprawdzi, zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie. Także na ten moment to tyle. Do następnego. Cześć.